Witam Państwa serdecznie. Po raz kolejny mam przyjemność do Państwa mówić. Dzisiaj chciałem porozmawiać trochę o moim podejściu do ustawień systemowych. Mam takie przekonanie i taką potrzebę, że Państwo mnie słuchają. Ja przedstawiam Państwu pewne poglądy, w jakiś sposób oddziałuję na Państwa wnętrze. Niektórzy z Państwa ze mną pracują. To bardzo przyjemna strona, która jest też konsekwencją tego, że jestem tutaj z Państwem obecny. Więc chciałbym spowodować, że Państwo bliżej mnie poznają, a przez to będą Państwo mogli określić bardziej precyzyjnie, czy Państwo chcą ze mną pracować, czy niekoniecznie. Jestem bardzo za tym, żeby wybierać ludzi, z którymi chcemy pracować, żeby być uważnym na siebie w kontekście tego, czy ktoś nam odpowiada, czy nie. Więc chciałbym Państwu powiedzieć o moich poglądach, o mojej motywacji do pracy, o moim przeświadczeniu, o metodzie, aby Państwo mogli wywnioskować, czy chcą Państwo dalej przebywać w moim towarzystwie, czy niekoniecznie. Więc dlaczego ustawiam? To pytanie, na które chciałbym Państwu odpowiedzieć. Więc zauważyłem w pracy z Państwem, ale też w życiu, ponieważ mam taką naturę, że na życie jestem bardzo wyczulony, uważny, więc te wszystkie refleksje, o których do Państwa mówię, to często są refleksje po prostu z obserwacji życia. Więc zauważyłem, że naszymi zachowaniami rządzą emocje. To nic nowego, nic odkrywczego. Zauważyłem też, że bardzo często nasze zachowania są nieproporcjonalne do rzeczywistości, która otacza nas w danym momencie. Nasze reakcje emocjonalne są nieproporcjonalne do tego, z czym wiąże się rzeczywistość, w której są osadzone. Być może mamy takie skrypty wewnętrzne, które mówią, że do niczego się nie nadajemy, albo że musimy czuć się winni, albo że świat nas przerasta, albo że nie zasługujemy na to, co mamy, bo zostaliśmy o tym przeświadczeni w trakcie naszego rozwoju. I potem okazuje się, że ktoś na przykład odmawia nam spotkania, my uważamy, że jest to jakiś atak na nasze poczucie wartości, czujemy się z tym bardzo źle, a ktoś po prostu musiał zmienić plany. Więc te niewspółmierne do rzeczywistości emocjonalne reakcje, które nas pogrążają często i które pochłaniają u nas dużo energii i które sprawiają, że jesteśmy gdzie indziej niż tutaj, stały się przedmiotem mojej troski.
I zauważyłem, że tak naprawdę ludzie często nie wiedzą, w jakim miejscu w życiu się znajdują. Coś sobie myślą o rzeczywistości, coś czują na temat rzeczywistości, a to bardzo często z rzeczywistością nie ma nic wspólnego albo bardzo mało. I dodatkowo jeszcze bardzo ich to obciąża. Podam dwa takie przykłady. Pracowałem kiedyś z młodymi zawodnikami i zapytałem młodą zawodniczkę, czy cieszy ją sport, którym się zajmuje. I ona potrafiła ze łzami w oczach i z mimiką, która wyraża smutek, mówić mi, że tak i mówić mi, że nawet bardzo. Tak bardzo potrafimy być oddzieleni od tego, co czujemy. Ponieważ przez całe życie kazano jej wierzyć, że to jest dla niej najlepsze, a rzecz, którą się zajmuje, jest dla niej najważniejsza, niezależnie od tego, że jej ciało już czuło, że jest tym przeciążone. Proszę zobaczyć, ze łzami w oczach i z miną wyrażającą głęboki smutek. Młoda osoba potrafiła mówić, że bardzo jej się to podoba. Drugi przykład też, który ten obraz zostaje w mojej głowie, w moim wnętrzu. Pewien dziesięcioletni chłopiec, który opowiadał o relacjach rodzinnych. Mówił, że tak naprawdę dobrze, że nie ma taty, bo więcej było z nim problemu. Natomiast kiedy potem miał kojarzyć pewne słowa i ze słowem mama skojarzył słowo tata, to głos zaczął mu się łamać tak mocno, że nie był w stanie wypowiadać płynnie słów, nie był w stanie też wziąć płynnie oddechu. Ale na poziomie myśli, tego, co uważał o rzeczywistości, albo sądził, że uważał o rzeczywistości, takie coś było dla niego bardziej komfortowe. Tak myślał o tym. Ale do czego zmierzam? Chcę Państwu pokazać, że my często nie wiemy, co nas otacza. A ustawienia systemowe są tą metodą dla mnie perfekcyjną, która pokazuje, w jakim miejscu Ty w życiu jesteś.
Co sądzą o Tobie emocjonalnie osoby, które Cię otaczają? Czy relacje, które tworzysz, są relacjami pełnymi, gdzie odczuwasz brak? Ustawienia systemowe pokazują, w którym miejscu jesteś. Dokładnie, niezależnie od tego, jak oszukuje Cię Twój system. Na poziomie świadomym myślisz, że czymś się nie przejmujesz, a ustawienie systemowe pokazuje, że to jest przedmiotem Twojej najgłębszej troski. Więc takie podejście i takie przekonanie, że ja bardzo chciałbym, posługując się metodą ustawień systemowych, pomóc Państwu pokazać, w którym miejscu w życiu Państwo są, czego aktualnie doświadczacie, a co może jest bardzo mocno zablokowane, bo jest to trudną, trudną rzeczą i trudnym tematem, na co Państwo nie chcą patrzeć. Zobaczenie, w którym miejscu w życiu my jesteśmy, tak naprawdę wymaga ogromnej odwagi. Kiedy dzwoni do mnie klientka albo wymieniamy wiadomości i pyta się o ustawienia grupowe, mówi, że za 2 albo 3 miesiące się odezwie, to ja widzę, że ona już nabywa odwagi, że jeszcze na coś musi się odważyć. Może te 2-3 miesiące są potrzebne, żeby patrzeć na rzecz, na którą być może nie była w stanie patrzeć przez 17 lat. Taki ostatni przypadek z takim przypadkiem, z takim tematem pracowaliśmy razem z klientką. Okazało się, że naprawdę trzeba było dużo odwagi. Ta odwaga musiała uzbierać się przez 17 lat, drodzy Państwo, żeby ktoś mógł zobaczyć na miejsce, w którym aktualnie się znajduje. Więc to jest przedmiotem mojej troski i mojej chęci, żeby pokazać Państwu, gdzie Państwo są. A wtedy z tego punktu, z tej prawdy można budować i wychodzić dalej. Dlatego też ta praca jest taka piękna, bo ściąga wszelkie zasłony. Może nawet nie kłamstwa, ale takiego bezpiecznego oszukiwania się. Tak bym o tym powiedział. Więc dlatego ustawiam. Drugą moją motywacją jest taka motywacja związana ze ściąganiem z ludzi poczucia winy. My jesteśmy tak obciążeni winą, no dosłownie za wszystko jesteśmy winni. A jeżeli mamy w swojej historii jakieś zachowanie, które społecznie jest nieakceptowalne, to musimy borykać się z ostracyzmem społecznym. To nigdy nie wychodzi na jaw często i gniecie nas w środku, ponieważ tak bardzo się boimy, że inni to skrytykują. Ta społeczna, bezrefleksyjna dezaprobata sprawia, że czujemy się winni i winni.
Jak można coś rozwiązać, kiedy nawet nie możemy o tym porozmawiać, ponieważ boimy się, że wszyscy inni będą nas krytykować? Ustawienia systemowe. Mój gabinet dla Państwa jest takim miejscem, w którym Państwo nie spotkają się z krytyką i brakiem zrozumienia. Jak bardzo jest to nam potrzebne. Kiedy nawet uważamy, że zawiniliśmy kilkadziesiąt lat temu, to my chcemy jakoś to załatwić, nie chcemy czuć się winni. Jeśli nie mamy okazji o tym porozmawiać, coś takiego w nas zostaje. Ustawienia systemowe znakomicie też pokazują dwie rzeczy. Kiedy człowiek nie może postąpić inaczej, niezależnie od tego, co to jest. My mamy do siebie mnóstwo wyrzutów sumienia o to, co robiliśmy w życiu, ale często jak ustawiamy, to Państwo widzą, że Państwo nie mogli zrobić inaczej. Ustawienia systemowe są też o wyborze. O wyborze, który staje się pełny, ale dopiero wtedy, kiedy jesteśmy na właściwym miejscu. Jeżeli nie jesteśmy na właściwym miejscu, to my nie możemy zrobić inaczej. Kobieta albo mężczyzna może być tak zaangażowany w nierozwiązane historie ze swojego domu rodzinnego, że nie ma jej dla dzieci i dla męża, dla aktualnego systemu, który buduje. Oczywiście wyrzuca się takim ludziom złe pobudki, ale oni nie mogą inaczej. W ustawieniach systemowych widać, że człowiek po prostu nie mógł inaczej zareagować. To już jest wyzwalające, to już pokazuje, że można ściągnąć pewną część poczucia winy z państwa. I to jest piękne. Pokazują, że ktoś na coś nie jest gotowy. Że te reakcje, które on ma i o które on się oskarża, one są mimo wszystko czymś, na co on jest gotowy i tylko na to. Nic więcej. Żeby był gotowy na więcej, trzeba coś zmienić. Ustawienie systemowe pokazują Państwu często, że Państwo nie byli na coś gotowi, ściągając w ten sposób też poczucie winy, które na państwie ciąży. Dlatego to też piękna praca.
Kolejna rzecz. Czuję się też takim sługą dla państwa systemu rodzinnego. Kiedy przez to, jak pracujemy, możemy wreszcie wszystkich połączyć na nowo. Możemy zajrzeć za jakieś drzwi, za którymi jest miłość, która nie mogła się doprosić o to, żeby ktoś jej otworzył. Pracując, często mam takie przyjemne uczucie, że mam możliwość pomagać Państwu na chwilę i skromnie, ale domykać pewną wstęgą miłości to, co było niedomknięte do tej pory. A Państwo mogą na to patrzeć. Ja potem się wycofuję, a Państwo zostają z tym obrazem, że to jest możliwe. Więc jestem też w pewnej służbie dla bardzo szeroko pojętego Państwa systemu rodzinnego. Delikatnie próbuję wskazać na ludzi, którzy są zapomniani, wykluczeni, którzy są ludźmi, których ból nie został zauważony i oni pukają, żeby znowu niejako wprowadzić się do tego miejsca, które się im należy i pomóc miłości płynąć z powrotem od źródła tam, gdzie powinna ona wylewać się na wszystkich członków systemu. To jest moja osobista odpowiedzialność też za pracę, którą z Państwem wykonuję. Żeby wszyscy w systemie znaleźli swoje miejsce wreszcie. Mam też w niektórych podejściach w mojej motywacji taką waleczną postawę i ta waleczna postawa dotyczy zawsze momentów, kiedy ktoś zarzuca ustawieniom systemowym okultyzm, szarlatanerię, rozmowy z duchami i tego typu podobne rzeczy. I degraduje tą piękną metodę. I o tym będę mówił zawsze i zawsze wspominał. Jeśli mamy doniesienia naukowe, które mówią o tym, że stres kumuluje się w komórkach, że pamięć komórkowa to jest najbardziej trwały nośnik pamięci, że pod wpływem traumatycznych zachowań przodków stres potrafi zmieniać i deformować strukturę DNA. Kiedy mówimy o współczesnym podejściu do fizyki kwantowej, Wtedy czujemy, że to, co pokazują ustawienia, że my jesteśmy związani z tymi, którzy byli wcześniej. Jeśli pewne emocjonalne, istotne, mocne emocjonalne ładunki zostały niewypowiedziane, nieprzepracowane, niezauważone. To jeśli mamy tą wiedzę naukową i ktoś mówi teraz, że ustawienia systemowe to okultyzm i że Bert Hellinger był u szamanów, tam się naoglądał, przyjechał i zaczął to w taki sposób pracować, no to jest po prostu bzdura. Więc moją osobistą postawą to jest moja odpowiedzialność. Będę bronił zawsze tego, że absolutnie nie. Proszę Państwa, ci, którzy tak mówią, nic nie wiedzą o pracy Berta Hellingera i o tym, w jaki sposób zdobywał on wiedzę. Wystarczy wymienić takie nazwiska jak Ruth Cohen i terapia Gestalt, u której się szkolił, psychoterapeuci wiedeńscy, u których pobierał nauki, Jakub Moreno, jego psychodrama, Virginia Satir i praca nad rodziną, która bardzo mocno inspirowała Hellingera. Crellendon i Katies, dwie badaczki, u których Hellinger dokształcał się i patrzył, w jaki sposób pracować z rodziną. Janow i terapia pierwotna, terapia transakcyjna Petroliego bodajże. Tak się nazywał ten badacz. Neurolingwistyka. Rupert Sheldrake i jego wizjonerskie, biologiczne badania. I wielu, wielu innych. To są ludzie, u których szkolił się Hellinger. Oczywiście kilkunastoletnie doświadczenie, obserwując Zulusów i to, co u nich było. Sam był teologiem, pedagogiem, filozofem. Drodzy Państwo, jak ktoś mówi mi, że ustawienia systemowe to okultyzm i kontaktowanie się z duchami, to nic nie wie o tym, z czym są one związane. To ja się wzburzyłem tutaj, to jest jakby taki temat, który mnie osobiście zapala. Ale podsumowując, dlatego chcę z Państwem pracować, drodzy Państwo, ponieważ Chciałbym pomóc Państwu zobaczyć, w którym miejscu w życiu Państwo są. Ponieważ chciałbym, żeby Państwo mogli czuć się mniej winni, dzięki temu lepiej się rozwijać, mieć więcej poczucia szczęścia i spełnienia w życiu. Chciałbym pokazać Państwu, jak cudownie zorganizowany jest Państwa system rodzinny. I chciałbym pokazać miejsca, w których trzeba jeszcze trochę miłości, żeby uzdrowić większość. I ta ostatnia taka waleczna moja postawa związana z mówieniem o ustawieniach systemowych, oczywiście bez wiedzy o nich, że są metodą okultystyczną, szatańską i tego typu zupełnie niepotrzebne, ale też nieadekwatne do rzeczywistości epitety. To są moje motywacje, drodzy Państwo, wtedy, kiedy pracuję z Państwem. Jeśli mają Państwo ochotę zobaczyć, w którym miejscu w życiu Państwo się znajdują i czemu być może jest tam ciasno i niewygodnie, serdecznie zapraszam. A na dzisiaj wszystkiego dobrego dla Państwa. Dużo spokoju, szczęścia i do usłyszenia.